No ale że co, że pięćdziesiątnica, zielone świątki i po wszystkim? I żyjemy sobie po prostu dalej, jakby nic się nie stało? Nie! To jest przełom. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem słowo daje dziś w wersji espresso, jednowątkowo, krótko i na temat. Jesteśmy po niedzieli zesłania Ducha Świętego, po uroczystości Pięćdziesiątnicy. I od razu, ponieważ najważniejsze jest to Słowo Boże <laughs> we Frajdzie, 2 Tymoteusza 1,7. Nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale ducha mocy, miłości i trzeźwego myślenia. To słowo już niech w nas pracuje. Czytałem dzisiaj jakieś opinie prasowe, komentarze. No właśnie, że za nami Dzień Pięćdziesiątnicy, raczej zielone świątki, no było wolne, jeszcze w niektórych krajach chyba poniedziałek jest też dniem wolnym od pracy. No ale co? Jest w tym zauważenie osoby Ducha Świętego? Ludzie kochani, przecież Bóg czekał jakby z wiśnią na torcie zbawczej misji Jezusa, aby dać nam swojego ducha. Zobaczcie, chwalebna męka śmierci, zmartwychwstanie Jezusa, 40 dni, Jego w niebo wstąpienie i Jezus mówi, zanim odszedł do Ojca, mówi, oczekujcie obietnicy, oczekujcie obietnicy. I zobaczcie, jaka jest determinacja w sercu Boga, żeby dać nam ducha, którego On nam obiecuje. On go zapowiada, On o nim przypomina przez kolejnych proroków. On nam gwarantuje, że ten duch będzie dany. On nam tłumaczy, że to będzie dla naszego pożytku, że Jezus odejdzie, a przyjdzie Duch Święty. Więc jaka jest determinacja, jakie pragnienie w sercu Boga, aby dać nam siebie samego, aby wlać siebie samego w serce każdego, kto wierzy w Jezusa. I czytamy właśnie w 2 Tymoteusza 1,7, że <clears throat> nie otrzymaliście, że nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale ducha mocy, miłości i trzeźwego myślenia. Jakże ja mógłbym żyć takim samym życiem, skoro sam Bóg dał mi samego siebie w postaci swojego ducha. Nie ducha bojaźni. Bojaźń jest przeciwieństwem wiary. Kiedy czyta się pismo, można to wyłapać. Mówiliśmy zresztą o tym. Więc nie dostaliśmy, nie dał nam Bóg. Bóg nie daje strachu, Bóg nie daje lęku. Czym innym jest bojaźń Boża. Otrzymaliśmy ducha mocy, dynamis. Tego ducha, który działa znaki i cuda. Ducha, który wprowadza przełomy życiowe. Ten duch został nam dany. Duch miłości agape, czyli tej doskonałej miłości. I trzecie słowo, jeszcze się go nie nauczyłem na pamięć.
Sofronizmos, ducha mądrości, ducha trzeźwego myślenia. To jest ten duch. Moc, miłość, trzeźwe myślenie. Niezły pakiet, żeby żyć, żeby prowadzić zupełnie inne życie. <laughs> Więc ja już nie mogę żyć takim samym życiem, mając świadomość, że ten duch został mi dany. Uwaga, to jest niezależne od moich emocji. Niezależnie, czy mam emocjonalną górkę, płaskowyż, to obecnie modne słowo, czy jakiś dołeczek. Duch Święty jest w moim duchu, w moim sercu. To miejsce, ta przestrzeń jest niezależna od moich emocji, bo polega na wierze, czyli na przyjęciu z wiarą Bożego Słowa. Dzięki temu wiem, że wiem, że ten Duch został mi dany, że jest ze mną i we mnie. Ucz nas tego, Duchu Święty, i będziemy sobie w kolejnych odcinkach rozpakowywać, co to znaczy. Pomóż nam, Duchu Święty. Frajda życia z Bogiem, tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz, polubienie lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem. A my widzimy się przy kolejnej okazji.